Gaszyn Challenge dotarł także do nas. Dziękujemy bardzo O S P Radostów za nominację. Chętnie podejmujemy się tego wyzwania. Jak już pewnie wiecie, zbieramy fundusze na terapię dla małego Wojtusia z gminy Galewicz. Do końca zbiórki został niecały miesiąc, więc zachęcamy Was, by tę akcję rozszerzyć, pompować i wpłacać na skarbonkę dla Wojtusia. My od siebie dorzucimy te oto koty i leżaki.
Right here in your arms is where I wanna be. So hold on to me. Look me in the eyes, under the night sky for eternity.
Nominujemy Andrzej Kuch, W K S Prosna Wieruszów Żaki dwa tysiące dziesięć, Wieruszowski Klub Kolarski, Gib Meble, Helvetia Meble, Kama Meble. Powodzenia!